Piątek, dwudziestego piątego sierpnia, Mikołaj Gwoździowski, zapraszam na wydarzenia. Dworzec P K P w Tarnobrzegu w końcu może doczekać się kompleksowego remontu. Poinformował o tym wiceminister infrastruktury Rafał Weber podczas konferencji prasowej. Początkiem sierpnia Ministerstwo Aktywów Państwowych wspólnie z P K P poinformowało o drugiej edycji programu inwestycji dworcowych na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego. Zakłada on budowę nowych lub przebudowę istniejących dworców kolejowych w całej Polsce. Na liście stu pięćdziesięciu obiektów znalazł się również szpecący i niszczejący od wielu lat dworzec w Tarnobrzegu.
Od samego początku mojego posłowania były ogromne prośby i samorządu Tarnobrzega, a także mieszkańców Tarnobrzega związane z rewitalizacją dworca P K P w Tarnobrzegu. Niemalże każde spotkanie, które tutaj w Tarnobrzegu odbywałem, czy z samorządowcami, czy z mieszkańcami Tarnobrzega, albo zaczynało się, albo kończyło się właśnie na tym temacie. Chcę tutaj w tym symbolicznym miejscu zakomunikować to oficjalne, oficjalnie. Nasze wspólne starania zostały zwieńczone sukcesem. Dworzec w Tarnobrzegu zostanie zrewitalizowany i to jest ten fakt, który dzisiaj chcę zakomunikować.
Zabytkowy tarnobrzeski dworzec od dawna jest zamknięty i właściwie nie spełnia swoich funkcji. O jego modernizację starano się od wielu lat. Pisma i interpelacje w tej sprawie do władz P K P składali zarówno parlamentarzyści, mieszkańcy, jak i samorządowcy.
Panie ministrze, bardzo dziękuję, bo za każdym razem faktycznie nasza rozmowa, czy to w Warszawie, czy gdzie indziej, schodziła na tematy dworca. Dworzec był dla mnie bardzo istotnym elementem i możliwość wyremontowania no, spędzała nam sen z powiek. Myślę, że wszyscy tarnobrzeżanie mają świadomość tego, jak on wygląda i że to naprawdę jest ostatnia chwila, żeby go wyremontować.
Budowa i przebudowa stu pięćdziesięciu dworców w ramach drugiej edycji programu inwestycji dworcowych ma kosztować ponad cztery miliardy złotych. Tarnobrzescy seniorzy opanowali plac Bartosza Głowackiego. W ramach Dni Seniora świętowali, bawili się, tańczyli i śpiewali, a oprócz tego pomagali. Przez dwa dni zbierali datki na rzecz hospicjum w Tarnobrzegu.
Były to już drugie tarnobrzeskie dni seniora. Rozpoczęły się w piątek i aż do sobotniej nocy sprawiły, że plac Bartosza Głowackiego tętnił życiem. Były gry, zabawy międzypokoleniowe, rękodzieło podopiecznych Domu Senior Plus i Domu Dziennego Pobytu, a także stoisko profilaktyczne przygotowane przez Stowarzyszenie Amazonki. Oprócz tego można było podziwiać wystawę malarstwa grupy plastycznej U T W, śpiew Natalii Ciecierskiej, koncert piosenki w wykonaniu zespołu pod przewodnictwem Krystyny Szlęzak, a także tańce zespołu Ale Babki.
To są ludzie, którzy są aktywni, e, mają tak niezliczone ilości pomysłów, werwy do życia, że my młodzi musimy z nich czerpać.
Przy tak aktywnych przewodniczących, przy tak aktywnych seniorach w Tarnobrzegu, to aż się chce żyć. Naprawdę, wierzcie mi Państwo, to aż się chce być seniorem, seniorem w Tarnobrzegu, bo myślę, że my wszyscy seniorzy w Tarnobrzegu potrafimy się bawić, potrafimy się cieszyć z tego, co mamy, cieszyć się z tego, co przed nami jeszcze. Bo przed nami jeszcze mnóstwo i atrakcji dzisiaj i jutro, ale także myślę, że jeszcze wiele, wiele lat fantastycznej, nie tylko zabawy, jeszcze pracy, bo my to potrafimy pięknie łączyć, ale także i wymiany doświadczeń, tego, żebyście Państwo zechcieli tym trochę młodszym, tym naszym juniorom pokazywać, co w życiu jest ważne, co jest atrakcyjne, na co warto zwrócić uwagę i jak żyć, bo myślę, że juniorzy powinni od nas czerpać te, te wzory.
Seniorzy swoje świętowanie wykorzystali również do tego, aby pomóc.
Rada Seniorów, i to jest bardzo ważne, zorganizowała w tym roku kiermasz, e, gdzie chcemy wspomóc wyposażenie hospicjum w Tarnobrzegu. To jest dla Fundacji Ciepło i Serce, więc Rada Seniorów, tam kolejna Rada Seniorów, która niedawno się zawiązała, już prężnie działa. To jest, e, to jest akcja, którą poprzednia Rada Seniorów zostawiła e, jako spuściznę do wykonania kolejnej, więc kolejna Rada Seniorów obecna działa.
Rzeczy przygotowane przez chętnych, przez ofiarodawców są różne, bardzo różne. Podziwiam zwłaszcza tych, którzy jak się dowiedzieli, przyszli i od razu postawili ofertę. Chcemy wam coś przekazać, bo może nam się kiedyś hospicjum też przydać, prawda? To jest piękne podejście.
Nawet, nawet za granicą będziemy zbierać. Jak to za granicą? Z, Pol- z Polonii, tak. Mamy już, mamy już koleżanka, już nawiązała kontakt w swojej parafii w Pensylwanii, Pensylwanii i też będzie zbierać na, tylko musimy założyć konto, żeby wpłacali bezpośrednio na konto, yy, tak, tak, na konto hospicjum.
Świętowanie Dni Seniora to jednak nie tylko zabawa, ale również profilaktyka, rozmowy o bezpieczeństwie i przestrogi, jak nie dać się nabrać oszustom.
Tarnobrzeg jest w naszym programie Gmina Przyjazna Seniorom. W związku z tym wspieramy rozwój polityki senioralnej w Tarnobrzegu poprzez ogólnopolski magazyn Głos Seniora, który dzisiaj będziemy promować jako narzędzie edukacji, aktywizacji osób starszych. Będzie promowana ogólnopolska karta seniora edycji Tarnobrzeg, którą wspólnie dla seniorów wydajemy. Będziemy mówić o naszej kampanii Stop Manipulacji, nie daj się oszukać, przestrzegać przed oszustwami, które jest w Polsce niestety coraz więcej i są niestety coraz bardziej skuteczne.
Będziemy przestrzegać, ponieważ miasto Tarnobrzeg jest również partnerem tej kampanii.
Muzyczną gwiazdą piątkowego dnia był Andrzej Rybiński, który wraz z seniorami zaśpiewał, że
Nie liczę godzin i lat, to życie mija, nie ja. Bliżej gwiazd, bliżej dna, jestem wciąż taki sam, wciąż ten sam. I ostatnia szansa na sukces. Nie liczę godzin i lat, to życie mija, nie ja. Dźwięku dni w morzu dat, własny swój znaczy ślad, własny ślad.
piątkowe świętowanie zakończyło się niezwykłym pokazem Teatru Ognia. Sobotnie świętowanie rozpoczęło się akcją Motoseniorzy, w ramach której na placu Bartosza Głowackiego stanęło kilkadziesiąt motocykli. Oprócz tego były oczywiście występy Akademii Tańca pięćdziesiąt plus, Ocicanek, a także tancerek ze szkoły tańca Art Dance. Tego dnia wszyscy też wspólnie zaśpiewali piosenkę Bo Tarnobrzeg to jednak Tarnobrzeg.
Bo Tarnobrzeg to jednak Tarnobrzeg, nic takiego nie ma w żadnym kraju. Bo Tarnobrzeg to jednak Tarnobrzeg, jedynego coś w swoim rodzaju. Inni chwalą Paryże lub Rzymy, imponują im wciąż miasta te. A my mimo wszystko wolimy miasto swe, miasto swe.
Tarnobrzeskie Dni Seniora zakończyły się lubianą przez wszystkie pokolenia tarnobrzeżan potańcówką.
Mieszkańcy gminy Nowa Dęba świętowali dożynki i Dzień Chleba. Tegoroczne tradycje związane ze świętem plonów miały miejsce w Porębach Dębskich.
Dożynkowe świętowanie na osiedlu Poręby Dębskie odbyło się po raz pierwszy, a mogło się to wydarzyć za sprawą poprawionego placu, wyremontowanej remizy i nowo wybudowanej przestronnej altany.
Doprowadziliśmy ten plac do takiego stanu, jaki jest teraz, czyli można już tutaj organizować dużo imprez. W środku w remizie odbyła się wymiana instalacji elektrycznej i ogólnie remont, taki konkretny, fajny i teraz naprawdę możemy startować z imprezami i będziemy to robić cyklicznie cały czas. Dzięki właśnie pracy strażakom, bo wszystko żeśmy to zrobili swoimi tak rękami, można powiedzieć, ze strażakami. Nie żadna firma, tylko strażacy włożyli tutaj mnóstwo pracy. Tak.
Cieszę się bardzo, że osiedle Poręby Dębskie podjęło się w tym roku organizacji dożynek wraz z Domem Kultury. Tutaj szerokie grono współpracowników przewodniczącego zarządu osiedla Wojciecha Kasicy, to jest Stowarzyszenie na Rzecz Osiedla Poręby Dębskie, Ochotnicza Straż Pożarna, zarząd osiedla włączyły się bardzo mocno, no i sami mieszkańcy, by przygotować się. Mszą świętą w kościele na Górce najpierw podziękowaliśmy Bogu za tegoroczne zbiory. One nie były łatwe, bo Początek sierpnia był mokry, rolnicy mieli problemy z wjazdem na, na swoją rolę, ale okazało się, że łaskawość Boża spowodowała, że większość tych plonów została już zebrana.
Najważniejsze, żeby, tak jak powiedziałem wcześniej, żeby tą tradycję podtrzymywać, bo w tych ówczesnych czasach, w tym całym pędzie, żeby nie zapominać o tym. I gmina Nowa Dęba nie zapomina o tym, gospodarz nie zapomina o tym i, i co roku się bawimy i, i hołd składamy tak naprawdę tym rolnikom.
Chcemy, aby to, co nasi przodkowie kultywowali przed laty na tym terenie, pozostało, by młodzi mieszkańcy naszego miasta i naszej gminy przyglądali się temu, a później sami wchodzili w te obrzędy.
Tradycji stało się zadość, a zatem na dożynkach w Porębach Dębskich nie zabrakło zwyczaju przekazania na ręce burmistrza gminy dożynkowego chleba, którym to następnie podzielił się z mieszkańcami. Można było też podziwiać dożynkowe wieńce przygotowane przez przedstawicieli wszystkich miejscowości w gminie.
Nasz wieniec jest w kształcie serca, serca lasowiackiego, terenu, z którego wyrośliśmy, naszej ziemi. Była to ziemia bardzo trudna, wymagająca, ale mimo wszystko taki lud lasowiacki, lesioki podołał temu zadaniu i zostaliśmy, nasza wieś została założona ponad dwieście lat temu. Wielokrotnie próbowaliśmy odchodzić, ale jednak wracaliśmy, zostawiliśmy tutaj to, to nasze serce. I ja myślę, że, że tak jak lasowiacy syno, słyną, ich symbolem jest serce lasowiackie, tak słyniemy właśnie z wielkiego serca, z dobrego serca, z naszej gościnności. Jest to, jest to ziemia, która może nie, nie rodzi wielkich plonów, ale mimo wszystko umiemy się tym wszystkim podzielić.
Dzisiaj rano zbieraliśmy świeże zioła, żeby ozdobić jeszcze nasz wieniec, żeby wyglądał bardziej dostojnie, pięknie, żeby podkreślić jego urodę, to nasze serce, które jest naszym, naszym mottem, naszym, naszym, naszą drogą i nad, naszym życiem. Chcemy, chcemy, żeby młode pokolenie y, odziedziczyło, żeby, żeby zobaczyło, że dla nas jest to bardzo ważne i żeby oni też przejęli po nas y, właśnie to serce, jakim my darzymy serce i lasowiacką kulturę.
Nie mogło zabraknąć również występów artystycznych i przyśpiewek. Święto plonów to również doskonała okazja, aby podziękować wszystkim rolnikom za trud ich pracy.
To nie jest łatwa praca. Sam kiedyś coś tam pracowałem w tym polu i wiem, ile wymagało to zaangażowania, wysiłku.
ale przede wszystkim jeszcze trafienia w pogodę, więc ta praca nie jest łatwa. Dlatego rolnikom kłaniamy się w pas, dziękując za tą ich pracę. To jest podstawa naszej ludzkiej egzystencji. Chleb, praca na roli, chleb z niej powstający. Więc jeszcze raz dziękujemy i życzymy naszym rolnikom szczęść Boże.
Dziękuję rolnikom za wielki trud, bo jest to ciężka praca, żebyśmy czuli się bezpieczni, żebyśmy nie narzekali na to, że cierpimy niedostatek, bo tak nie jest i tak, mam nadzieję, nie będzie.
Dożynkom towarzyszyły też liczne stoiska, a także występ mażoretek Diament z Chmielowa.
Niedziela w klimacie dożynkowej zabawy minęła również mieszkańcom gminy Baranów Sandomierski. Za tegoroczne plony w tym roku dziękowano w Skopaniu.
Tak się bawią ludzie, tak się bawią ludzie i weseli są. Dzisiaj w naszej gminie święto chleba mamy, w Skopaniu na górze pięknie was witamy. Piłyśmy wianeczek, kwieciem przeplatany, a zebranych plonów dumnie przyodziany.
Tego rodzaju śpiewki, przyznawanie tak zwanych kopek, liczne obrzędy związane z podziękowaniami za dary ziemi, lokalne przysmaki i atrakcje dla całej rodziny. Tak pokrótce można opisać minioną niedzielę w Skopaniu, kiedy to świętowano dożynki. Teraz to najradośniejszy okres nie tylko w Skopaniu, ale i w całym powiecie.
Na terenie powiatu, w każdej gminie w zasadzie jest inna zasada e, obchodzenia święta plonów. E, w gminie Baranów Sandomierski jest jedno centralne, zresztą podobnie jak w Nowej Dębie e, czy w Grębowie, w Gorzycach jest kilka jednocześnie w różnych dniach e, odbywają się w zależności od których sołectw. Natomiast jeśli chodzi o tutaj, od lat jest przyjęte, że każde sołectwo prezentuje swoją tak zwaną kopkę i wręcza osobie, którą z jakichś powodów chce uhonorować. Jest to na pewno wielki zaszczyt dla osoby obdarowanej.
W dożynki zaangażowane są wszystkie miejscowości w gminie.
Na dzisiaj przygotowałyśmy po pierwsze e, wianek uwiłyśmy i to taki tradycyjny, bez klejenia.
Przyśpiewkę też ułożyłam. Tak, i
A o czym jest przyśpiewka i dla kogo była?
przyśpiewka jest o zastępcy panu burmistrza, e, który rowerem pokonuje trasę, bo bardzo lubi właśnie sport rowerowy. Więc e, odnośnie ta piosenka była i rowerek był <laughs> uwity.
Czas dożynek to radość za obfite plony, podziękowania dla Boga za przychylność i dla rolników za ich trudną pracę.
To jest strasznie ciężka praca. Ja też e, pochodzę, nie jest mi obojętna, ponieważ też jako młody człowiek pracowałem, pomagałem rodzicom. Może nie były to wielkie gospodarstwo rolne, ale nie jest mi to obce, więc wiem, jak to jest ciężka praca. Do dnia trzeba wstawać, żeby, żeby, żeby zasiać, żeby zebrać, ale potrzebna, potrzebna nam wszystkim. Także za to wielkie uznanie, szacunek dla nie tylko rolników, ale także ogrodników, sadowników, tymi, co zajmują się warzywami, bo dzięki temu nie brakuje nam jedzenia. Mamy go pod dostatkiem bardzo dobrej jakości.
Oprócz licznych atrakcji na dożynkach w Skopaniu były również występy. Pokaz tańca towarzyskiego dały pary z gminy Baranów Sandomierski. Podczas gminnych dożynek w Skopaniu miał miejsce również finał inicjatywy pod nazwą Smaki i Legendy Ziemi Baranowskiej, mającej na celu promowanie lokalnych produktów.
Tarnobrzeski radny Kamil Kalinka powiadomił prokuraturę okręgową w Rzeszowie o nieprawidłowościach, jakich dopatrzył się w spółce Rejon Dróg Miejskich. Podczas briefingu prasowego dostało się również prezydentom Tarnobrzega i firmie F C C. W ubiegłym roku firma F C C, odpowiedzialna za gospodarowanie odpadami na terenie Tarnobrzega, złożyła dwa wnioski o podwyżkę wynagrodzenia. Pierwszy z nich na kwotę siedmiuset dwudziestu tysięcy złotych w skali roku trafił na ręce prezydenta Dariusza Bożka.
Proszę Państwa, firma złożyła taki chłam, proszę Państwa, do miasta i co najgorsze, proszę Państwa, prezydent y, to uwzględnił. Podjął jednoosobowo decyzję, niestety w tamtym czasie ta sprawa nie przeszła przez Radę Miasta, bo nie musiała.
Wtedy pan prezydent nie musiał podnosić, proszę Państwa, opłaty, więc podjął taką decyzję na podstawie takich oto dokumentów. Przypomnę, siedemset dwadzieścia tysięcy. Tego, proszę Państwa, zatrzymać nie mogłem, dlatego że no, po prostu nie miałem wiedzy, tak? Jeżeli to przechodziłoby przez Radę Miasta, na pewno byśmy to skrupulatnie jako radni przeanalizowali, ja na pewno.
Drugi wniosek o podwyżkę, tym razem na kwotę blisko miliona złotych, przekraczał możliwości finansowe miasta, dlatego też trafił pod obrady tarnobrzeskich radnych.
Proszę Państwa, tylko dzięki radnym Rady Miasta Tarnobrzega, ty-, tylko dzięki temu, że przeanalizowaliśmy to dokładnie, ja bardzo dokładnie, wiele dokumentów, które później jeszcze spływało, o czym za chwilę, proszę Państwa, to do dnia dzisiejszego nie weszło w życie. Gdybyśmy tego nie zablokowali, to żeby zostało podpisane, bo tak jak mówię, już by obowiązywało, opłaty za śmieci byłyby w Tarnobrzegu o wiele wyższe.
Podczas briefingu prasowego radny po raz kolejny odniósł się do nieprawidłowości, jakie jego zdaniem od wielu miesięcy mają miejsce w spółce Rejon Dróg Miejskich. Wśród nich mają się znajdować powierzanie zadań drogowych bez przetargu, zlecenia przez miasto inwestycji przewyższających możliwości R D M u, co z kolei jego zdaniem powodowało powierzanie zadań podwykonawcom, w dodatku z ominięciem procedur. W ten sposób miejskie pieniądze miały trafiać do zewnętrznych podmiotów, co przekładało się na gorszą kondycję finansową spółki. Przez wiele miesięcy radny informował włodarzy miasta o wyciągnięciu wobec nich konsekwencji. Tak też się stało. W czerwcu tego roku złożył on zawiadomienie do Regionalnej Izby Obrachunkowej oraz Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Teraz postanowił pójść krok dalej.
Przygotowałem zawiadomienie, proszę Państwa, do prokuratury, nie przypadkowo do tej prokuratury, jak Państwo widzicie, bo zakładam, że ten temat zostanie dokładnie przeanalizowany. To, co Państwo tutaj trzymam przed sobą, to jest właśnie wniosek, który łącznie z załącznikami to jest ponad dwieście trzydzieści stron, kilkadziesiąt dokumentów, które praktycznie potwierdzają każde jedno słowo, które w tym wniosku jest przedstawione. I liczę na to, że w końcu, że tak powiem, ta sprawa zostanie należycie wyjaśniona i to, co się osoby, które po prostu popełniały czyny, o których już nieraz mówiłem, zostaną, zostaną wyciągnięte konsekwencje w stosunku do tych osób. I mam nadzieję, że więcej takich sytuacji, proszę Państwa, nie będzie w mieście.
Przedstawiciele Fundacji Kongres Obywatelskich Ruchów Demokratycznych zawitali do Tarnobrzega na plac Bartosza Głowackiego, gdzie w ramach Tour de Konstytucja prowadzili wśród mieszkańców akcję edukacyjno-informacyjną.
Tour de Konstytucja to ogólnopolska akcja prowadzona przez Fundację Kongres Obywatelskich Ruchów Demokratycznych, w ramach której prowadzona jest edukacja wszystkich obywateli na temat ich praw obywatelskich.
Szczególnie w tym roku jeździmy z akcją, która jest pod hasłem Głosuję na Polskę. Mówię szczególnie, bo zależy nam bardzo, żeby każdy obywatel, który pójdzie do wyborów, żeby był świadomy tego, czego oczekuje od przyszłej władzy. U nas oczywiście nikt się nie dowie, na jaką partię ma głosować, bo nasza cała inicjatywa jest inicjatywą Apartyjną, nie podlegamy żadnej partii politycznej i ruch, który reprezentujemy, jest ruchem czysto obywatelskim.
W ramach akcji w Tarnobrzegu mówiono również o metodzie D'Hondta, czyli metodzie liczenia głosów.
Jak też nasze głosy się rozkładają, kiedy oddajemy na przykład na mniejsze partie, na mniejsze ugrupowania, które czasami wchodzą ilością głosów oddanych, mają szansę być w parlamencie, ale okazuje się, że ich głosy nie dają im tych szans. I chcemy też pokazać właśnie obywatelom, żeby byli świadomi, jeżeli chcą, żeby ten ich głos zaistniał i rzeczywiście był oddany na jakąś, jakieś ugrupowanie polityczne, to na które warto zagłosować, żeby to się przebiło dalej, żeby, żeby to rzeczywiście jakoś weszło w życie później. Bo też wspominamy o tym, że nie głosujemy na partię, tylko głosujemy na Polskę w pierwszej kolejności.
Tarnobrzeg był ostatnim miejscem na mapie Tour de Konstytucja, jeśli chodzi o Podkarpacie. Była to trzecia edycja tej akcji.
Powiatowy Urząd Pracy w Tarnobrzegu pozyskał rządowe środki w wysokości ponad miliona złotych na realizację projektu pilotażowego Punkt w Punkt. Dzięki temu w każdej z gmin powiatu tarnobrzeskiego uruchomione zostaną punkty doradztwa dla młodzieży. Utworzone punkty od października tego roku będą oferowały osobom w przedziale wiekowym osiemnaście trzydzieści lat możliwość bezpłatnego skorzystania z takiego wsparcia jak pośrednictwo pracy i doradztwo zawodowe, ale nie tylko.
Wydało nam się, że możemy przetestować w takim projekcie nieco inne rozwiązania, uwzględniając te wszystkie bariery, na które młodzież napotyka, ale nie tylko młodzież, w ogóle osoby bezrobotne. Chodzi tutaj też o to wykluczenie, wykluczenie transportowe, chodzi o te bariery związane z tym, że nie posiadają odpowiedniej kwalifikacji, że są jakieś problemy zdrowotne, tak. Tematy związane z opieką, nieraz też, prawda, z brakiem jakiejś takiej pomocy nawet psychologicznej dla różnego rodzaju osób.
W projekcie planowane jest również wsparcie w postaci bonu na likwidację barier utrudniających podjęcie zatrudnienia, organizacja trzymiesięcznych płatnych staży, premie dla opiekunów stażu czy refundacje dla pracodawców części kosztów wynagrodzenia zatrudnionej osoby.
Ten projekt ma jeszcze za zadanie nie tylko zająć się tymi osobami bezrobotnymi, które my mamy w swoim, w swoich rejestrach, ale również młodymi osobami, które pozostają poza rejestrami. Takiej młodzieży jest bardzo dużo. Nie wszyscy mają ochotę albo też możliwość przyjścia do urzędu i zarejestrowania się tutaj i uzyskania pomocy.
Projekt będzie realizowany do grudnia przyszłego roku. Mieszkańcy Gorzyc dziękowali za tegoroczne plony i żmudną pracę rolników. Uroczystości dożynkowe z okazji zakończenia żniw świętowano w parafii pod wezwaniem świętych Franciszka Salezego i Andrzeja Boboli. Tradycyjne święto plonów w Gorzycach rozpoczęło się pobłogosławieniem dożynkowych wieńców oraz chleba, symbolu pracy rolników. Następnie podczas uroczystej mszy świętej ksiądz Marcin Biegas wygłosił homilię, w której docenił trud życia na roli.
Gromadzi nas na tej Eucharystii wspólne dziękczynienie i gromadzi nas jednocześnie też świętowanie kultury rolniczej. A kultura rolnicza, zwana inaczej agrikulturą, była jedną z pierwszych kultur, które rozwijał człowiek. I była to nie tylko sposobność do przetrwania, do uprawy roślin po to, aby zapewnić sobie wyżywienie, nie tylko sobie, ale również zwierzętom, ale również był to sposób życia.
Swoje uznanie dla pracy rolników złożył także wójt gminy Gorzyce Leszek Surdy.
Wspaniały czas, wspaniałe święto, podsumowanie całorocznej pracy, ciężkiej pracy rolników. Ciężka ze względu na warunki, w jakich pracują, bo to są zmienne warunki atmosferyczne, ale również zmienne warunki ekonomiczne, które naprawdę bardzo ciężko przewidzieć i często, tak jak w ostatnim okresie, ta produkcja nie zawsze rolna jest opłacalna.
Po mszy odbyło się mniej oficjalne świętowanie, czyli część biesiadna, a w niej nie mogło zabraknąć tradycyjnych przyśpiewek opisujących życie gminy.
Naszemu wójtowi też dziś zaśpiewamy, dzięki jego pracy piękną gminę mamy. Na najwyższym stołku siedzisz ty w urzędzie, to o tobie pierwszym śpiewać tutaj będziem. Widać, że urzędem dobrze zawiadujesz, nowe inwestycje ciągle nam fundujesz. Wszystko to zostanie na pewno w pamięci, co wójt wybuduje, to nasz proboszcz święci.
I na dzisiaj to już wszystko. Zaraz po wydarzeniach zapraszam Państwa na sport, programy bardzo kulturalnie i pytamy wprost. A we wtorek, dwudziestego dziewiątego sierpnia o godzinie siedemnastej piętnaście na premierowe wydanie programu Akademia Kreatywności, a tuż po nim na kolejną odsłonę cyklu Nasza Historia. Zachęcamy do śledzenia naszej strony internetowej oraz profilu na Facebooku, gdzie na bieżąco informujemy o tym, co się dzieje w mieście i regionie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.